Skarby pogranicza, ochrona dziedzictwa kulturowego, Stara Wieś. Inwestycja została podzielona na trzy etapy. Etap pierwszy – parking wraz z zespołem gastronomiczno-informacyjno-handlowym Jezuickie Centrum Kultury Dialogu i Historii w Starej Wsi. Etap drugi – dziedziniec przed bazyliką wraz z wirydarzem i etap trzeci – ogród biblijny. Parking jest inwestycją kreującą nowe miejsca postojowe w liczbie osiemdziesięciu sześciu, porządkującą problem parkowania na terenie kompleksu niezbędną dla jego funkcjonowania. Jezuickie Centrum Kultury Dialogu i Historii w Starej Wsi pełni funkcję informacyjną, gastronomiczną wraz z minikomercją niezbędną dla prawidłowego funkcjonowania i obsługi kompleksu. Dziedziniec jest uzupełnieniem i wzbogaceniem barokowego charakteru Bazyliki Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i klasztoru Ojców Jezuitów poprzez urbanistyczno-architektoniczną kreację placu przed bazyliką. Wirydarz z kolei poprzez kreację wewnętrznego dziedzińca podkreśla barokowy charakter bazyliki. Plac kolumnowy został usytuowany na głównej osi kompozycyjnej ogrodu promenadzie, pełni rolę placu wejściowego. Ogród biblijny to Biblia opowiedziana symbolami wykutymi w kamieniu, kamieniu tworzywie niemal tak wiecznym, jak wieczne jest Słowo Boże. Scenografia ogrodu obfituje w żywe rośliny biblijne. Jest to przykład scenografii żywej, podobnej jak żywe jest Słowo Boże. Jest to ścieżka edukacyjna ilustrująca wybrane elementy tematyki Biblii Starego i Nowego Testamentu. Brama do ogrodu, bramą do raju, symbolizującą wieczność. Jam jest Alfa i Omega, mówi Pan Bóg, który jest, który był i który przychodzi, Wszechmogący. Tablice dziesięciu przykazań. Mojżesz zwołał całego Izraela i rzekł do niego: Słuchaj, Izraelu, praw i przykazań, które ja dziś mówię do twych uszu. Ucz się ich i dbaj o to, aby je wypełniać. Pan Bóg nasz zawarł z nami przymierze na Horebie. Nie zawarł Pan tego przymierza z ojcami naszymi, lecz z nami, którzy tu dzisiaj wszyscy żyjemy. Nie będziesz miał bogów innych oprócz mnie. Nie będziesz brał imienia Pana, Boga Twego, do czczych rzeczy. Będziesz zważał na szabat, aby go święcić, jak ci nakazał Pan, Bóg Twój. Sześć dni będziesz pracował i wykonywał wszelką twą pracę, lecz w siódmym dniu jest szabat Pana Boga Twego. Czcij swego ojca i swoją matkę. Nie będziesz zabijał. Nie będziesz cudzołożył. Nie będziesz kradł. Jako świadek nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa. Nie będziesz pożądał żony swojego bliźniego, nie będziesz pragnął domu swojego bliźniego, ani żadnej rzeczy, która należy do twojego bliźniego.
Drzewo poznania dobra i zła. A zasadziwszy ogród w Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Na rozkaz Pana Boga wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Pan Bóg wziął zatem człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. A przy tym Pan Bóg dał człowiekowi taki rozkaz. Z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Wtedy to Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z mężczyzny, zbudował niewiastę, a gdy ją przyprowadził do mężczyzny, mężczyzna powiedział: ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Ta będzie się zwała niewiastą, bo ta z mężczyzny została wzięta. Przejście przez Morze Czerwone. Bóg wyprowadza naród wybrany z niewoli. Ty zaś podnieś swą laskę i wyciągnij rękę nad morze i rozdziel je na dwoje, a wejdą Izraelici w środek na suchą ziemię. Ja natomiast uczynię upartymi serca Egipcjan, że pójdą za nimi. Wtedy okażę moją potęgę wobec faraona, całego wojska jego, rydwanów i wszystkich jego jeźdźców. A gdy okażę moją potęgę wobec faraona, jego rydwanów i jeźdźców, wtedy poznają Egipcjanie, że ja jestem Pan. Mojżesz wyciągnął rękę nad morze, a Pan cofnął wodę gwałtownym wiatrem wschodnim, który wiał przez całą noc i uczynił morze suchą ziemią. Wody się rozstąpiły, a Izraelici szli przez środek morza po suchej ziemi, mając mur z wód po prawej i po lewej stronie. Góra Synaj, przymierze z Bogiem, dziesięcioro przykazań. Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: Jestem, który jestem. I dodał: Tak powiesz synom Izraela, jestem, posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza. Tak powiesz Izraelitom, jestem, Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. Wieża Babel, symbol próżności i pychy człowieka. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba i w ten sposób uczynimy sobie znak, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. Makieta Ziemi Świętej. Kanaan, ziemia obiecana, miejsce większości zdarzeń opisanych w Biblii Starego i Nowego Testamentu. W starożytności obszar pomiędzy Egiptem a Mezopotamią, potem stanowiący część Imperium Rzymskiego.
Makieta Egiptu. Pustynia i rzeka Nil, piramidy, liczne świątynie, miasta, miejsce i sceneria wielu zdarzeń biblijnych. Betlejem. Narodzenie Jezusa. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Rzeka Jordan, chrzest Jezusa. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Kana Galilejska. Pierwszy znak w Kanie Galilejskiej. Napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w niego jego uczniowie. Ostatnia wieczerza. Przygotowanie Paschy. Z nastaniem wieczoru przyszedł tam razem z dwunastoma. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Bazylika Świętego Piotra. Apostołowie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, i na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą, i tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Golgota, droga krzyżowa i ukrzyżowanie.
Zabrali zatem Jezusa, a on sam, dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Tam go ukrzyżowano, a z nim dwóch innych, z jednej i drugiej strony, pośrodku zaś Jezusa. Chrystus zmartwychwstały. Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Fontanna została usytuowana na głównej osi kompozycyjnej ogrodu promenadzie, jako symbol obfitości dobroci Bożej. Wieża widokowa usytuowana na końcu głównej osi widokowej pozwala na ogląd całego założenia ogrodu biblijnego oraz kompleksu architektonicznego bazyliki i klasztoru ojców jezuitów. Altana usytuowana na głównej osi kompozycyjnej ogrodu promenadzie jest miejscem odpoczynku pełniącą również rolę zadaszenia przeciwdeszczowego.